Witam serdecznie z losowania czwartej rundy Ligi Spadkowiczów UEFA. Jak to na razie dobrze wiadomo, dzisiaj, wczoraj się właśnie zakończyły mecz trzeciej rundy, między innymi były, starał się też comebacki, między innymi Sheffield United awansowało dalej i awansowały też kluby takie jak Coventry City, pokonując Arminię Bielefeld. Awansowało też drużyna P E C Zwolle, awansowała też drużyna Elche, awansowała Wisła Kraków przede wszystkim. I mam nadzieję, że dzisiaj Wisła trafi na dobrego rywala, to stosowanie czwartej rundy eliminacji Ligi Spadkowiczów, które będzie polegało na tym, że po prostu tak po kolei od Leicester City do Panathinaikos będę sobie losował i będę też rzucał monetą, kto będzie gospodarzem pierwszego meczu. A więc możemy zaczynać. Zaczynamy od Leicester City. Na kogo trafi zespół Leicester City? Nie. To mi się to, ale można zrobić to szybko od nowa. Na kogo trafi Leicester City? Losujemy. Uwaga, Leicester City trafi na Stabæk, na zespół, oczywiście zespół nierozstawiony, bo dla zespołu rozstawiony, zespołami nierozstawionymi wygrają. A Leicester City trafia na Ste-, szwedzki Stabæk. Gospodarzem tego meczu będzie Stabæk. Pierwszy mecz Stabæk zagra u siebie. Więc Leicester City zagra za Stabæk. I na kogo teraz trafi Sheffield United? Ten klub wykreślamy z listy. Losujemy jeszcze raz.
Coventry. Sheffield United nie może zagrać z Coventry, więc losujemy jeszcze raz, bo to są zespoły z Anglii. A w czwartej rundzie nie mogą grać zespoły z tego samego kraju, więc losujemy jeszcze raz. Na kogo trafi Sheffield United? Zwycięzca meczu z Kristiansund. Ostersund, szwedzki Ostersund, znowu zespół ze Skandynawii. Trafia się, przydarza się zespołu z wielkiego, wielkiego angielskiego miasta, jakim jest właśnie Sheffield. Szwedzki Ostersund znowu zagra z zespołem z, z Anglii. I Steba zagra z Leicester City i Ostersund zagra ze Sheffield, a więc szwe-, pojedyn-, dwa pojedynki szwedzko-angielskie. Ostersund zagra z Sheffield United. Na kogo trafi Southampton? Losujemy. Moi drodzy, Wisła Kraków liderem przy, będzie przeciwnikiem Southampton. No będzie bardzo to ciężki rywal dla naszego polskiego zespołu. Niestety Southampton będzie rywalem Wisły Kraków. Miejmy nadzieję, że jakimś cudem uda się ich pokonać, ale będzie ciężko. Ciężki rywal dla zespołu, który wczoraj po rzutach karnych przebił się z Sonderejskiej i wygrał i awansował do czwartej rundy. Niestety zagramy z Southampton. Z klubem z Anglii. Losujemy dalej. Leeds United. Z kim zagra zespół Leeds United? Raid. Leeds United zagra z austriackim Raid. Wczoraj wygrali, remisowali jeden do jednego, ale to dało im awans do właśnie czwartej rundy. Losujemy teraz, z kim zagra Schalke zero cztery, spadkowicz Ligi Niemieckiej. Bardzo, bardzo mocny klub, który myślę, że chce powrócić bardzo szybko do elity, bo już drugi raz spadli. A rywalem Schalke jest Göztepe, tureckie Göztepe, zespół na pewno niełatwy, zespół, który potrafi dobrze grać, ale przegrał wczoraj z zespołem Droghedy, z irlandzkim klubem, ale jednak w pierwszym meczu Göztepe wygrało pięć zero właśnie z Droghedą i to praktycznie zamknęło ten dwumecz. To tureckie Göztepe rywalem Schalke zero cztery. Z kim zagra Saint-Etienne? Francuski Saint-Etienne zagra z No może już Östersund być. No, klub się już nie liczy. I Saint-Étienne ze szkockim Dundee United, który wczoraj pokonało jeden do zera Admirę Wacker po bramce na koniec pierwszej połowy. Po bramce, po bramce Le- Lewita w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Bardzo ciekawy mecz to był. Dundee United, Dundee United, rywalem Saint-Étienne. I teraz z kim zagra Sparta Praga, która jest odpowiednikiem spadkowicza Ligi Czeskiej, ale jednak oni są zespołem, którym niestety nie ma w FIFA i dlatego są właśnie tutaj przedstawieni. Bardzo mocny klub. Sparta Praga. Z kim zagra Sparta Praga? O więc proszę Państwa, Troyes. Rywal też moim zdaniem, no chyba zespół tutaj nierozstawiony był, był tutaj nawet faworytem meczu ze Spartą Praga, ale Sparta Praga to jest jednak Sparta Praga. Określamy te kluby, które już były. Nie wiem, czy wykreśliłem te kluby. Teraz z kim zagra Hertha Berlin? Tokushima, japońska Tokushima, która została przydzielona przez UEFA tutaj jako dwa japońskie kluby razem z Yokohamą. Wczoraj Tokushima pokonała w trzeciej rundzie swoich właśnie rywali. A tym rywalem był klub ze Szwecji. To Tokushima zagra z Hertą Berlin. Tokushima w tym meczu faworytem nie będzie. Jeszcze będziemy losować. Będę potem losował, kto z kim zagra, to powiem wam po tym losowaniu, bo to po prostu tym, kto zagra po prostu mecz u siebie, zajmę się po losowaniu. Genoa, z kim zagra włoska Genoa, mocny rywal, jednak który spadł się niestety pożegnał jako mocny rywal. Z kim zagra pierwszy mecz w czwartej rundzie. Losujemy. Ale proszę Państwa, portugalska Santa Clara. Clara.
Bardzo dobry przeciwnik, który potrafi bardzo ładnie walczyć, to jest rywal nieprzyjemny, ale jednak faworytem w tym meczu wiadomo jest Genoa. Genoa. Teraz z Portugalii może by jakiś problem. Teraz z kim zagra Malaga? Klub też z mocny, fajnego miasta, podobny do Gdyni. Malaga też, no, miasto pięćset tysięczne miasto. Malaga. Ich rywalem będzie drużyna Jeni. Bo Wisła Kraków być nie może, więc dobra, to będzie Jeni. Zespół Jeni, turecki Jeni. Rywalem Malagi. Jeni Melispor. Rywalem zespołu Malagi. I teraz, tak samo jak było ze Spartą Praga, tak samo teraz jest w Węgrzech Ferencvaros. Jako odpowiednik spadkowicza z Węgier. Jako reprezentant Belg- Węgier w tej oto edycji Ligi Spadkowiczów, który musi jednak być. Z kim zagrać Ferencvaros? To też ma problemy finansowe, więc fajnie, ten turniej by się bardzo dużo przydał. Helsinki rywalem drużyny. No, tutaj Wisły już nie ma. H K Helsinki rywalem Ferencvaros. Helsinki pokonały spadkowicza z Ligi Rumuńskiej Mioveni w meczu trzy zero, w pierwszym meczu zero do dwóch, a w rewanżu jeden do zera. Ostatecznie to oni pewnie byli faworytami i rolę faworyta spełnili i wygrali ten mecz z rumuńskim Mioveni. Teraz oni grają z Ferencvaros. Podobny trochę też teren taki bałkański. I teraz kto będzie rywalem drugiego zespołu z Genui? Ale to już nie jest Genoa, tylko Sampdoria Genua. Sampdoria Genoa, kiedy grała tam Beresz, Bereszyński tam grał. Grały tam między innymi też Kownacki czy Karol Linetti. Linetti. No zobaczymy, z kim zagra Sampdoria Genoa. Genoa. Lechia to Gdańsk będzie też niedługo. Ale zobaczymy. Rywalem tego zespołu Finn Harps. Finn Harps. Tego zespołu jeszcze dzisiaj nie było. No rywal naprawdę łatwo, ale jednak sprawili tą mega sensację, wyeliminowując belgijski Seraing. Belgijski Seraing. Yy, pokonali trzy do dwóch i w rewanżu w ostatnich minutach meczu trafili bramkę wyrównującą, to dało im awans i to Finn Harps rywalem Sampdorii Genoa. Rywal naprawdę mocny. I na pewno, i na pewno dużo silniejszy niż belgijski zespół. No fajnie byłoby podać właśnie z takim mocnym zespołem, jakim jest Sampdoria Genoa. Fajny rywal. Taki na pożegnanie. Taki na pożegnanie. Być może sprawią sensację, ale no kto wie. Raczej się to jest niewykonalne. No i już było. A teraz kto będzie rywalem Angers F C? Klub z Francji, spadkowicz Ligi Francuskiej, Angers, Angers F C. No nie może być to klub Auxerre. Auxerre nie może być ten klub. A klub też z Francji. Ross County. Ross County będzie, proszę Państwa, rywalem Angers ze Szkocji. Ross County. Rywal ze Szkocji. Pierwsze mecze nie grały. Pierwsze mecze tych klubów Angers i Ross County byli o czwartej rundy rozstawione, ale to jednak Ross County nie zostało zespołem, który został rozstawiony i to no, moim zdaniem kluby równorzędne, minimalnie. Oczywiście faworytem będzie troszeczkę zespół z Francji, ale kto wie, jednak Ross County to Ross County potrafi grać, mieć złote mecze, potrafili wygrywać z Celticem na Glasgow, więc to jest bardzo no, mocny klub u siebie, więc no, kto wie, nawet tutaj może mogą mieć kłopoty Francuzi właśnie ze Szkotami. I teraz kto będzie rywalem rywala z Walii? Cardiff City, zespół walijski. Z kim zagra Cardiff City? Cambuur, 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 Cambuur. Cardiff zagra z holenderskim Cambuur.
Jest to najsłabszy chyba zespół w ostatnich latach, który grała w lidze holenderskiej, więc zespół pewno nie jest mocny i Cardiff City myślę, że nie powinien mieć kłopotu z Holendrami, ale jednak tam był zespół z Holandii, może to da jakąś moc. Piąta najlepsza drużyna w Europie, liga w Europie, liga holenderska. I teraz tak samo jak było w poprzednich edycjach, teraz Hajduk Split, przedstawiciel Ligi Chorwackiej. Z kim zagra Hajduk Split? To już teraz będzie Lechia Gdańsk, potem Hajduk Split. I rywalem będzie Hajduka Split, yy, holenderski zespół Gron Groningen, Groningen, holenderski Groningen, zespół, gdzie grał Arjen Robben między innymi. Tam grał właśnie Arjen Robben. Więc z tym klubem zagra chorwacki Hajduk Split, a więc kluby tak naprawdę na równym poziomie Haj Hajduk i Groningen. Wszystko się w tym meczu może wydarzyć. Ciekawy mecz, naprawdę ciekawy mecz. I Lechia Gdańsk, z kim zagra polski klub rozstawiony w czwartej rundzie? Lechia Gdańsk zagra, moi drodzy, z... To losujemy, losujemy... No i Rejs już było, Rejs już było, a więc losujemy jeszcze raz. A się trafi klub na tej linii, bo to nie może tak być. Nie chcę się tych klubów usuwać po prostu. No i dobrze, że tutaj to widzicie. To jest zbyt duże męczarnie usuwanie tych klubów. Ten Herbst już było, nie możemy tutaj... Z Zulte Waregem! Tego klubu jeszcze dzisiaj nie było, a więc z tym klubem zagra Lechia Gdańsk, rywal belgijski. Zespół, który gra już na poziomie drugiej ligi belgijskiej, ostatnie mecze. Spadł sprzed w barażach odpadł z Zulte Waregem. Waregem, no i tutaj ten klub zmierzy się z zespołem z Gdańska. Rywal miał okazję kiedyś rywalizować z klubem z Polski, z Zawiszą Bydgoszcz, która teraz gra w trzeciej lidze. To było dziewięć lat temu i Zulte Waregem okazało się w tym meczu lepsze. Ale teraz ten klub jest troszeczkę słabszy, dużo słabszy klub. Tak samo jak Zawisza Bydgoszcz też już jest słabsza. Na pewno to pokolenie, no już troszeczkę ten klub miał problemy finansowe też.
No już nie jest takie mocne jak dziewięć lat temu, a więc klub do pokonania. Zulte Waregem. Lechia zagra Zulte. I teraz z kim zagra P E C Zwolle? P E C Zwolle, zespół z Holandii. To będzie rywal mocny, zobaczymy. Chyba na to wszystko na to wskazuje. Spezia. Spezia zagra z P E C Zwolle. Rywal naprawdę nieciekawy. Grał tam Jakub Kiwior w Spezii. Ciekawe, jak w tym meczu P E C Zwolle zagra. I teraz Panathinaikos. Panathinaikos, przedstawiciel Ligi Greckiej. Z kim zagra Panathinaikos? No zobaczymy. Ciekawy to byłby rywal. Było tam Max War. Panathinaikos zagra. Santa Clara już była. Panathinaikos. No coraz bliżej Pacos Ferreira, więc Pacosem Ferreira zagra Panathinaikos. Pacos Ferreira kontra Panathinaikos, klub z Portugalii. Spadkowicz Ligi Portugalskiej. No, mocny. Teraz ostatnie cztery, pięć par. Dynamo Kijów, przedstawiciel Ligi Ukraińskiej. Klub, który w obliczu wojny teraz będzie starał się odbudować Ukrainę. Zobaczymy. Dynamo Kijów kontra Coventry, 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 jak nigdzie nie może być, więc Coventry. Dynamo Kijów zagra z Coventry. A Belenenses, portugalskie Belenenses, które wyeliminowało e, duński Aalborg. Mocny klub. Pewno może sobie poradzić w tej czwartej rundzie, a ich rywalem będzie... Nie kumam tego losowania. Apoel Nikozja. Apoel Nikozja rywalem Belenenses. Ma mocne kluby i bardzo gorący teren. I Espanyol, hiszpański Espanyol mierzy się z Uwaga.
Espanyol nie może trafić na Elche. A może trafić na Q cztery. Elche ogólnie przechodzi do Rizesporu. Elche zagra z Rizesporem, z tureckim Rizesporem, a Espanyol i Valladolid ostatnie dwa pary zostały. Altaj, Altaj, Altaj.